Arnold Schwarzenegger. Klasyka kina akcji. Komando. Dzisiaj o dwudziestej piątej.
Za piętnaście minut muszę być na lotnisku. Dostaniesz sto dolarów, jeśli zdążę. Zapnij pas.
Ona uwielbia takie zlecenia. Ale jednego nie przewidziała. Teraz będzie ścigać gang włamywaczek. New York Taxi. Jutro o dwudziestej trzydzieści pięć.
Jestem w ciąży.
Od tej pory nic nie będzie takie samo.
Wiśnia.
Julianne Moore, Hugh Grant, Robin Williams. Dziewięć miesięcy. W czwartek o dwudziestej pierwszej pięć. Skuteczny, zdecydowany i śmiertelnie zabawny. Martin Lawrence, agent X X L dwa. W piątek o dwudziestej piątej.
Dziewczyny, czas na kolor. Casting Creme Gloss od L'Oréal Paris. Odkrywaj lśniące kolory bez końca. Zawsze bez amoniaku. Pyszna czekolada, głęboka, pełna blasku czerń. Albo słoneczny blond. Baw się kolorem, zawsze bez amoniaku. Casting Creme Gloss, ulubiona koloryzacja Polek. Jesteśmy tego warte.
Są produkty, które przynoszą ulgę wątrobie po ciężkim jedzeniu. Są też takie, które wspomagają naturalną regenerację wątroby. Co wybrać? Najlepiej Esseliv Duo, który łączy ulgę i naturalną regenerację. A zatem Esseliv Duo pozwala jeść potrawy, z których musieliśmy rezygnować i równocześnie wspomaga naturalną regenerację wątroby. Esseliv Duo to jedyny produkt o takim składzie. Esseliv Duo. Podwójna korzyść dla wątroby.
Zimowa pożyczka w Providencie to szybka gotówka i szansa, by twoje rachunki topniały szybciej. Weź pożyczkę i zyskaj nawet pięćset złotych na zimowe rachunki. Provident. Skorzystaj i zadzwoń dziś. sześćset dwieście dwieście.
Inni się chwalą, a prawda jest taka, że to właśnie Play ma najlepszą ofertę na rynku z darmowymi rozmowami w sieci i bezpiecznym internetem gwarantowaną przez wybór klientów. Bo siedmiu z dziesięciu przenoszących numer wybiera Play. Teraz Sony Ericsson Xperia Neo V już za złotówkę. Play.
Ania szuka w internecie informacji na temat higieny jamy ustnej. Dowiedziała się, że nie tylko próchnica, ale i inne dolegliwości mogą prowadzić do utraty zębów. Kiedy przyszła do mojego gabinetu, poleciłem jej pastę Blendamed Pro Expert Kompleksowa Ochrona z przełomowym związkiem cyny, która w odróżnieniu od zwykłych past chroni wszystkie obszary najczęściej sprawdzane przez dentystów. Dla mnie to ochrona przed problemami w przyszłości. Blendamed Pro Expert Kompleksowa Ochrona.
Coś nowego. Listki wielozbożowe Sunbites.
Poczuj, jakie są cieniutkie i jak wspaniale chrupią. Zachwyć się pysznym smakiem Sunbites z dodatkiem owoców leśnych. Po prostu ciesz się nimi. Spróbuj wszystkich smaków. Sunbites, chrup, słoneczko.
Jak to było? Xperia Arc S. Świetna jakość obrazu. Nagroda za najlepszy smartfon z aparatem. Teraz taniej o czterysta złotych. Chyba jakoś tak.
Daj o siebie zadbać. Taka oferta Chevroleta nie możecie ominąć. Nowy Chevrolet Aveo na wyprzedaży rocznika dwa tysiące jedenaście. Już od jedenastu tysięcy dwustu siedemnastu złotych w programie finansowym trzy razy trzydzieści trzy procent. Taką szansę trzeba wykorzystać. Zapraszamy do salonów Chevroleta.
Chevrolet, make it happen.
Gwiezdne Wojny po raz pierwszy w trzy D. Gwiezdne Wojny część pierwsza. Mroczne Widmo w trzy D. W kinach.